Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która poświęcona jest Kongresowi Kobiet. Kongres Kobiet, przypominam, będzie miał miejsce dziewiątego dziesiątego maja w Warszawie w sali kongresowej. Witam serdecznie profesor Magdalenę Środę, jedną z twórczyń i głównych działaczek Kongresu Kobiet. Proszę Państwa, zdecydowałam się na to, żeby dzisiaj zorganizować konferencję poświęconą Kongresowi Kobiet w Sejmie z takiego oto powodu, bo z jednej strony jestem członkinią Rady Programowej Kongresu Kobiet, a z drugiej strony jestem posłanką i wicemarszałkinią Sejmu, która stara się postulaty Kongresu Kobiet wcielać tutaj w parlamencie. Czyli z jednej strony jako w Radzie Programowej dążę do tego, żeby Kongres Kobiet podejmował głos w ważnych sprawach dla kobiet i działał na rzecz pełnego równouprawnienia kobiet w Polsce we wszystkich sferach życia, a z drugiej strony tutaj w parlamencie dążę do tego, żeby te postulaty były realizowane, bowiem głos Kongresu Kobiet jest jednym z najważniejszych w tej chwili głosów społeczeństwa obywatelskiego, społeczeństwa kobiecego i także tych wszystkich, którzy uważają, że prawa kobiet wciąż w Polsce mają się źle i, i wciąż wiele jest jeszcze do zrobienia, żeby sytuację kobiet poprawić. I muszę przyznać, że, że sytuację, że osobiście sytuację mam trudną, dlatego że tak naprawdę w Sejmie trudno znaleźć sojuszników i sojuszniczki dla postulatów prokobiecych. Wciąż jeszcze bardzo wiele ustaw przepada w Sejmie. Wspomnę chociaż o, o, o ustawie, która przepadła dwa tygodnie temu, ustawa o edukacji seksualnej, która miałaby fundamentalny wpływ na życie dziewczynek i pozwoliłaby im uniknąć rozmaitych zagrożeń związanych ze sferą seksualną, której skutki tych zagrożeń, których dziewczęta ponoszą szczególnie. Niestety parlament tej ustawy nie przyjął. I, I tu pozwolę sobie na inną uwagę dotyczącą moich kolegów i koleżanek, posłów i posłanek, bo sytuacja jest taka, że bardzo wielu, wiele osób, poseł, posłów i posłanek bierze udział w Kongresie Kobiet, lubi się ogrzać w świetle Kongresu Kobiet, natomiast, natomiast jeśli chodzi o realizację ich postulatów, z tym jest nie najlepiej, by nie powiedzieć źle. Dlatego też ja za Państwa pośrednictwem chciałabym bardzo serdecznie zaapelować do moich koleżanek, posłanek i posłów, E, Słuchajcie, chodźcie na Kongres Kobiet, ale nie tylko po to, żeby się tam pokazać, nie tylko po to, żeby w świetle Jupiterów zrobić sobie fajne fotki, tylko po to, żeby posłuchać tego, co kobiety mają do powiedzenia, jakie, e, jakie postulaty zgłaszają i wyciągnąć z tego e, konsekwencje, to znaczy odpowiedzie, swoje osobiste konsekwencje. Te postulaty muszą być zrealizowane, żeby Polska była krajem równościowym, w którym i kobiety, i mężczyźni mają równe prawa. A teraz już poproszę o zabranie głosu pani, panią profesor Magdalenę Środę. Bardzo proszę.
A ja nawiążę właśnie do tego, co mówiła pani marszałkini. Mianowicie rzeczywiście istnieje taki rozdźwięk między polityką Kongresu Kobiet, bo możemy użyć tego słowa w takim szerszym sformułowaniu, a tak zwaną twardą polityką parlamentarną. Są kobiety, które dają swoją pełną zgodę na postulaty Kongresu Kobiet, obiecują je promować, a potem mówią, no niestety nie mogłam tego robić w tej i w tej sytuacji, ponieważ twarda polityka, czyli lojalność wobec przywódcy wymaga ode mnie czego innego. Myślę, że na tym kongresie ten temat musimy podjąć, bo Kongres Kobiet jest nie polityką jakiejś partii alternatywnej kobiecej wobec tak zwanej twardej polityki, ale jest taką próbą zmiany rozumienia polityczności w ogóle. I chciałybyśmy, aby tego rozdźwięku między postulatami promowanymi na Kongresie Kobiet, a możliwością ich rzeczywistej realizacji w parlamencie, aby tego rozdźwięku po prostu, po prostu nie było. A, a ja tu jestem, żeby zaprosić Państwa przez Państwa pośrednictwo na szósty Kongres Kobiet, dziewiątego dziesiątego maja. Można się rejestrować dziś do północy. W tej chwili mamy dziewięć tysięcy zarejestrowanych kobiet, około stu grup z regionów z całej Polski. Bardzo bogaty program, wbrew temu, co napisała w nim, o nim dzisiaj chyba lekko przytomna Renata Grochal. Jest on niesłychanie obfity w zagadnienia merytoryczne. To, co zostało wypunktowane w tym artykule, czyli promowanie kobiet do wyborów, które według niej będzie falstartem, nie jest aż tak ważne, bo jak powiedziałam, Kongres Kobiet jest pewną formą wpływania na mentalność, czy zmiany kultury politycznej w ogóle. To jest praca zakrojona na bardzo wiele lat i na pewno nie można od nas oczekiwać jakichś szczególnie spektakularnych zachowań, ani szczególnie spektakularnych, radykalnych, radykalnych zmian. Oczywiście ten kongres będzie promował kobiety do, we wszelkich wyborach, będzie je promował w sposób ponadpartyjny. Teraz promujemy kobiety do Parlamentu Europejskiego, potem będziemy pracowały i budowały warsztaty do wyborów samorządowych. Potem, i to będzie pewno bardzo ważne, do wyborów krajowych również, jak mówię, w sposób ponadpartyjny właśnie, będąc wierne postulatem, postulatom zmiany mentalności politycznej, zmiany kultury politycznej. Nie jest też prawdą, że będziemy się obficie zajmowały problematyką gender.
W kongresie to jest sprawa dosyć znana, nikogo ona tam specjalnie nie podnieca. Badania dotyczące gender stanowią podstawę wielu ruchów emancypacyjnych. Będzie jeden mały, króciusieńki panel poświęcony wyjaśnianiu pewnych zawiłości albo nieporozumień wokół, wokół tego pojęcia. Poza tym zajmujemy się samorządami, zajmujemy, zajmujemy się polityką społeczną, zajmujemy się sprawami publicznymi, edukacją, kulturą, biznesem. A polityka socjalna, jak powiedziałam, jest mocno podkreślona, jak również przemocą. Akurat panele poświęcone przemocy są interesujące, bo w tym roku Joanna Piotrowska zorganizowała panel o mężczyznach przeciwko, przeciwko przemocy. Także zapraszam serdecznie, jest bardzo wiele problemów, bardzo wiele paneli, bardzo wiele dyskusji, bardzo wiele kobiet z całej Polski, z, ze świata, będą również kobiety z Ukrainy. Zaprosiłyśmy działaczki Majdana, żeby porozmawiać na temat tego, jak widzą najbliższą i dalszą przyszłość Ukrainy. Będziemy również rozmawiały o naszych osiągnięciach w ciągu dwudziestu pięciu lat transformacji i dziesięciu lat integracji europejskiej. Na pierwszym panelu będzie Jerzy Buzek, Danuta Hübner, a potem będą kobiety właściwie z całej Polski, z różnych dziedzin. Na końcu sformułujemy postulaty, przekażemy je panu premierowi jak zwykle. Ale jak powiedziałam, nie można oceniać Kongresu Kobiet ze względu na stopień realizowania tych postulatów, tylko raczej na stopień zmiany społecznej, mentalności społecznej, która w kraju niewątpliwie pod wpływem działań Kongresu się dokonuje. Jeśli Państwo chcą być świadkami tych zmian, zapraszam serdecznie, dziewiąty, dziesiąty, można się rejestrować dzisiaj do północy.
Ja również przyłączam się do tego zaproszenia. Co więcej, kieruję w szczególności do posłów i posłanek, żeby przyszli na Kongres Kobiet i uczestniczyli w tym święcie kobiet, bo Kongres Kobiet to jest święto kobiet, na tak naprawdę święto kobiet w Polsce. Ale ja nie idę tam po to, żeby świętować, tylko idę po to, żeby, żeby mówić o tych trudnych problemach, które wciąż czekają na rozwiązanie i przede wszystkim, żeby skłonić i Kongres Kobiet, i kobiety, by jeszcze aktywniej i jeszcze mocniej naciskały na rząd i na, na polityków, którzy, i polityczki, którzy, które i, i którzy i, i nas reprezentują, do tego, żeby te postulaty poważnie traktowali i poważnie je w życie wdrażali. Także mam nadzieję do zobaczenia na kongresie. I, a teraz już pytam, czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania. Jeśli nie, to